Festiwal ten ma na celu przede wszystkim pokazanie osób niepełnosprawnych jako aktywnie działających w sferze sztuki. Na dzisiejszym festiwalu będą reprezentowali się wychowankowie różnych placówek z terenu województwa lubelskiego.
Mamy przyjemność rozpocząć Festiwal Sztuk Wszelakich i poprowadzimy dla Państwa ten festiwal. Ja nazywam się Barbara Różańska.
A ja Kacper Ksykiewicz.
Festiwal dofinansowany jest przez województwo lubelskie. Zaczniemy od przedstawienia, kto do nas przybył. Przybyli do nas Warsztat Terapii Zajęciowej w Lipinie Starej. Brawa, witamy serdecznie.
Warsztat Terapii Zajęciowej w Parczewie przy Caritas Diecezji Siedleckiej.
Brawo! Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Zamościu. Brawo! Witamy serdecznie.
Warsztat Terapii Zajęciowej w Komarowie Osadzie.
Jest nam niezmiernie miło również powitać Warsztat Terapii Zajęciowej przy parafii Świętego Michała w Zamościu. Witamy.
Warsztat Terapii Zajęciowej przy Stowarzyszeniu Krok za Krokiem w Zamościu.
Witamy. Zespół Niepublicznych Szkół Specjalnych Krok za Krokiem, również w Zamościu. Witamy serdecznie. Kolejnym punktem naszego festiwalu jest występ
Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Zamościu
i zespołu Urwisy.
Zaczynam żyć, mam szosy biała nić, uciekam wciąż pod kół galopem. Autostop, autostop, siadaj bracie dalej hop, wóz, będzie wiosna dziś ten wóz. Autostop, autostop, siadaj bracie dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł nasz dziś ten wóz.
Pomachajcie, zespół Urwisy, Zamość, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy, pozdrawiamy.
Sylwester wykonuje pracę z techniką haftu matematycznego, Magda wykonuje ozdobny koszyczek na mydle, Ania wykleja obrazek kulkami z plasteliny, Gosia trochę się pospieszyła, bo robi pisanki, Darek robi piękny koszyczek taki z kwiatami ozdobny, też taka może trochę stylistyka wielkanocna, ale niekoniecznie. I Magda i Adam malują, Magda pastelami, Adam farby akrylowe.
Czym się Państwo zajmują?
No my jesteśmy z grupy plastycznej i w tej chwili wykonujemy pracę, obrazy wykonane techniką decoupage.
Znam cię od początku świata, znam na pamięć, znam od zawsze. Od dziecięcych lat wciąż razem, w piaskownicy na huśtawce. Znam cię od początku świata, twoje okna patrzą w moje. A choć łączy nas tak wiele, nie zakocham się w tobie. Nie zakocham się w tobie, to jest pewne, to fakt. Wybij sobie to z głowy, póki jeszcze jest czas.
Dzisiaj chłopcy właśnie wykonują jabłuszka, ponieważ od wczoraj mamy jesień. Zrobiliśmy wczoraj w piątek, skończyliśmy to drzewo właśnie takie jesienne i na tej jabłoni chcemy zawiesić jabłuszka. Dzieci przyczepiają swoje imiona, więc mają w tym jakiś swój udział.
To gdzie się teraz znajduje?
To warsztat terapii z ulicy. Pracy, postelany.
Co przygotowaliście?
Obrazek szotowały.
Jaki obrazek?
Postelany.
Zapraszamy do śpiewania, domu w drogę albo kiedy przyjdzie chęć. Tyle dźwięków kryje świat, że aż wszystko gra. Każdy dzień codziennie więcej wart. Tyle dźwięków kryje świat, że aż wszystko gra. Każdy dzień codziennie więcej wart.
Czym się Państwo zajmują?
Pracujemy z osobami niepełnosprawnymi. Prowadzimy zajęcia z rękodzieła, z gospodarstwa domowego. Mamy pracownię plastyczną, środowiskową, animację, która występowała, tak, artyści.
Tutaj widzę, że coś...
Ja bym, panie Kacprze, bardzo chciała się dowiedzieć, co Robert Baran tam maluje.
No? Ja właśnie chciałem się zapytać. Tu właśnie widzę jednego pana, który maluje, a druga pani, która haftuje?
Tak. Wykonuje tkaninę.
Co ty w ogóle rysujesz tutaj, malujesz raczej?
No i rysuję ratusz i teraz maluję twór i chmury. No i cały to robię, cały obraz.
Babciu, dlaczego masz taki gruby głos?
Miałaś mnie spytać o zęby, o moje zęby.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie ręce?
Co za patrzeć jego wszystko. Ja już dłużej tego nie wytrzymam. Pytaj mnie o zęby.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie uszy?
Ja już dłużej tego nie wytrzymam. Ratunku! Od ratunku!
A dlaczego masz takie wielkie nogi?
Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk zaszył się w knieje i jest mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły i gdzieś w krzakach szczerzy kły. Nie podchodźcie do niego za blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. A nasz dzielny zielony kapturek w ten sposób uniknął losu swojej starszej siostry, czerwonego kapturka.
Jechał sobie raz księgowy, robotnikom wiózł wypłatę, chociaż w pracy był wzorowy, to przekroczył małym Fiatem, już go mają chłopcy, chłopcy radarowcy, więc zapłacił 300, bo to był artysta. Jechał sobie, powiem szczerze, poborowy na rowerze, mijał lasy, czarne chmury, jechał szybko, było z góry, za zakrętem stali, rower mu zabrali, chłopcy już się cieszą, żołnierz idzie pieszo.